Fundacja Arkadia powstała z myślą o osobach z niepełnosprawnością intelektualną. O jej działalności porozmawiam dziś z panem Markiem Fuerstem. Witam pana serdecznie.
Dobry wieczór.
Osoby niepełnosprawne, zwłaszcza z niepełnosprawnością intelektualną, często spychane są na margines życia społecznego. Proszę powiedzieć, jaka jest sytuacja osób niepełnosprawnych, zwłaszcza niepełnosprawnych intelektualnie w naszym mieście?
A zanim odpowiem na to pytanie, to myślę tak, warto zastanowić się, jak wygląda znaczek osoby niepełnosprawnej. Proszę sobie uświadomić, jak wygląda ten znaczek. Ten znaczek to jest osoba jeżdżąca na wózku. I przeciętny Kowalski, który mówi o niepełnosprawnych, ma na myśli właśnie osobę niepełnosprawną na wózku, no ewentualnie niewidomą, bo to jeszcze wchodzi w zakres świadomości społecznej o niepełnosprawności. Rzeczywiście, tak jak pani powiedziała, niepełnospra- ludzie z niepełnosprawnością intelektualną są to ludzie, może nie spychani na margines, ale są to ludzie niezauważani, są to ludzie, którzy jakby nie istnieją w świadomości społecznej. A skoro nie istnieją w świadomości społecznej, no to się ich boimy. Nie wiemy, jak się wobec nich zachować, jak postępować z nimi. Wiele tego typu trudności właśnie wynika po prostu ze zwykłej niewiedzy i ze świadomości tego, że, że jest z nami osoba niepełnosprawna. Zwłaszcza, że jeszcze niestety bardzo często niepełnosprawność intelektualna mylona jest z chorobą psychiczną, a wiadomo, że choroba psychiczna to jest taki czynnik pejoratywny bardzo i, i wtedy, jeśli spotykamy taką osobę, to naprawdę nie wiemy, jak się zachować, boimy się jej, głównie uciekamy, często robimy jej niestety przykrość. Natomiast jeśli pani pyta, co dzieje się w mieście, jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne, muszę uczciwie powiedzieć, że Toruń jest niezłym miastem, jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne. Mamy kilka dobrych szkół, które się zajmują osobami z niepełnosprawnością intelektualnych. Jest kilka warsztatów terapii zajęciowej, środowiskowych domów samopomocy, które zajmują się osobami niepełnosprawnymi. Jest też kilka innych instytucji, które wspomagają działalność i funkcjonowanie osób z niepełnosprawnością intelektualną. Ostatnią taką działalnością, która, że tak powiem, pokazała się na naszym rynku, jest zatrudnianie wspomagane właśnie osób z niepełnosprawnością intelektualną. Pewnie za chwilę o tym porozmawiamy.
No właśnie, wspomniał Pan, że uciekamy od osób niepełnosprawnych intelektualnie, tymczasem osoby takie są często bardzo otwarte i tego kontaktu łakną wręcz.
My każdego dnia ubieramy jakieś tam maski, maski pracowników, żon, ojców, rodziców, yy, przyjaciół i tak dalej. I generalnie rzecz biorąc, całe nasze życie polega na graniu czegoś i kogoś. Osoba niepełnosprawna nie, nie ubiera żadnych masek. Ona jest uczciwa, solidna. Jeśli ja rano przychodzę do pracy i przychodzi do mnie mój niepełnosprawny, dorosły mężczyzna i mówi: Marek, wiesz co, ale wyglądasz dzisiaj fatalnie, ubrałeś się jak osioł. To rzeczywiście tak jest. Ja wiem, że, że on nie oszukuje, nie, nie gra. Zresztą proszę zwrócić na uwagę, czy jakikolwiek nauczyciel, uczeń, student albo ktokolwiek inny odważyłby się swojemu szefowi powiedzieć: słuchaj, no ubrałeś się źle.
Z pewnością nie.
No pewnie nie. Natomiast oni to robią. W związku z tym Oni są uczciwi, otwarci, ich dusza jest jakby na, na zewnątrz i, i obcowanie z tymi ludźmi naprawdę nam wszystkim, tym tak zwanym pełnosprawnym, przynosi li tylko wyłącznie korzyści. I myślę, że ci wszyscy, którzy boją się osób z niepełnosprawnością intelektualną, powinni przestać to robić i po prostu je poznać i pokochać.
Fundacja Arkadia pomaga osobom z niepełnosprawnością intelektualną. Proszę powiedzieć, kto może zwrócić się do Państwa o pomoc?
Jeśli chodzi o fundację, ona funkcjonuje na rynku toruńskim już od dziewięćdziesiątego trzeciego, przełomu dziewięćdziesiątego trzeciego, dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wspomagamy funkcjonowanie zespołu szkół numer dwadzieścia sześć. To jest szkoła dla dzieci i młodzieży z niepełnosprawnością intelektualną. Wspomagamy warsztaty terapii zajęciowej, które skupiają już młodzież lub też osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną. Prowadzimy również w tej chwili to zatrudnianie wspomagane. Po raz drugi powtarzam, mam nadzieję, że o tym porozmawiamy, bo warto o tym porozmawiać. Oraz wspomagamy innych ludzi niepełnosprawnych, którzy w jakiś tam sposób zwrócą się do fundacji, czy na piśmie, czy, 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 czy ustnie.
Zanim powiemy o e, wspomaganiu zatrudnienia, najpierw powiedzmy o warsztatach terapii zajęciowej, bo to ważny obszar, o który walczyli sami rodzice.
Mhm. Dokładnie jest tak, jak pani mówi. W momencie, kiedy zafunkcjonowała szkoła, zespół szkół numer dwadzieścia sześć, to rodzice absolwentów zwrócili się do fundacji z prośbą o to, żeby jakby zapewnić im dalszą edukację, dalszą rehabilitację, rewalidację, bo warto wiedzieć, że osoby z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym i znacznym są to osoby niesamodzielne i do końca życia tak, takie są, więc one nigdy nie będą żyły same, są skazane na opiekę rodzicielską, na opiekę właśnie różnego rodzaju instytucji. Więc osoby z niepełnosprawnością intelektualną, które kończyły zespół szkół numer dwadzieścia sześć, no miały dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, może odrobinkę więcej i w zasadzie trafiały do domu przed telewizor. I to było wszystko, co miasto mogło wtedy tym osobom zaproponować. Rodzice zwrócili się do fundacji po to, aby utworzyć instytucję, która mogłaby, która mogłaby zajmować się tymi osobami dalej, która mogłaby kontynuować rehabilitację i rew-, rewalidację. I tak się stało. Po wielu latach poszukiwań, zmagań otrzymaliśmy od miasta obiekt, w którym od dwa tysiące pierwszego roku prowadzimy nieprzerwanie działalność warsztatów terapii zajęciowej. Cóż to są warsztaty terapii zajęciowej? To jest instytucja, która ma za zadanie wypromować, wyuczyć, wyedukować pewne umiejętności, predyspozycje do, do pracy osób z niepełnosprawnością intelektualną. One są właśnie, te warsztaty terapii zajęciowej, takim wstępnym krokiem do zatrudniania <laughs> wspomaganego, yy, miejscem, w którym młodzież w kilkunastu różnych pracowniach Ćwiczy różnego rodzaju umiejętności. Dla przykładu umiejętności kulinarne, gastronomiczne, czyli młodzież uczy się, jak należy pracować, jakie trzeba mieć predyspozycje, żeby pracować w kuchni. W pracowni gospodarczej młodzież uczy się, jak należy sprzątać, jak należy konserwować powierzchnie płaskie, bo tak się nazywa zawód wykonywany przez naszych podopiecznych. W innej pracowni ceramicznej uczymy, jak na przykład e, ulepić garnek, jak wylać glinkę ceramiczną do formy. W pracowni rozwijania umiejętności społecznych uczymy, jak funkcjonować społecznie w różnego rodzaju miejscach, czy jest to bar, restauracja, autobus, kino, czy choćby taka galeria, w której się znajdujemy.
Czy rzeczywiście jest tak, że osoby, które zdobędą te umiejętności, łatwiej odnajdują się na rynku pracy?
Tak, oczywiście, z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna jest taka, że ci ludzie się socjalizują, to znaczy cały czas są w grupie, nie siedzą w domu, nie są zamknięci, więc cały czas choćby z tego tytułu, że się spotykają z rówieśnikami, się rozwijają. No plus do tego oczywiście te umiejętności, które świadomie rozwijają instruktorzy terapii zajęciowej, ludzie, którzy pracują w tych pracowniach, kilku, których wymieniłem, oczywiście w pracowni warsztatów, w warsztatach terapii zajęciowej jest znacznie więcej, wymieniłem kilka tylko przykładowych. Tak, dla nich jest to tak naprawdę jedyna szansa. To jest taki właśnie krok pośredni między szkołą przysposabiającą do pracy, bo musicie Państwo wiedzieć, że w systemie edukacji osób z głębszą niepełnosprawnością intelektualną zajmujemy się dziećmi w, w tak zwanej wczesnej interwencji, to znaczy dziećmi, które się urodziły i są niepełnosprawne od zera do pięciu, sześciu, potem jest przedszkole specjalne, potem szkoła podstawowa, gimnazjum i ostatnim szczeblem edukacyjnym jest szkoła przysposabiająca do pracy. I z tej szkoły edukac- przysposabiającej do pracy yy, młodzież trafia do warsztatów terapii zajęciowej, aby kontynuować to przygotowywanie się do pracy i do wyjścia na otwarty rynek pracy. W przypadku Fundacji Arkadia wprowadzamy osoby niepełnosprawne li tylko wyłącznie na otwarty rynek pracy. Nie wprowadzamy ich na półotwarty rynek pracy, tylko świadomie wybieramy małe rodzinne firmy, w których wprowadzamy, wprowadzamy osoby z niepełnosprawnością intelektualną.
No i tutaj właśnie nadszedł czas, żeby <laughs> powiedzieć o e, zatrudnieniu wspomaganym. Proszę powiedzieć, na czym ono polega?
Tak. W momencie, kiedy zatrudniamy normalnego pracownika, jeśli mamy jakieś biuro pośrednictwa, no to mamy pracownika, znajdujemy mu pracę, wprowadzamy go na ten rynek pracy i go porzucamy, zostawiamy go już, no bo on, on pracuje. Natomiast zatrudnianie wspomagane polega na tym, że nasz pracownik y, nigdy nie jest porzucony. Może w kilku słowach dam konkretny przykład, jak to wygląda. Jest y, światowa marka zwana McDonaldem.
Notabene bardzo zacna firma, która, przepraszam, kryptoreklama, ale nie mam z tego nic, nie pracuję w McDonaldzie. Jest to firma, która od góry, czyli od samego szefostwa postanowiła, że w swoich placówkach na całym świecie będą zatrudniać osoby niepełnosprawne i rzeczywiście tak się dzieje. I teraz jak wygląda takie zatrudnienie osoby niepełnosprawnej, to wspomagane zatrudnienie? To wygląda w ten sposób, że do McDonalda przychodzi człowiek, którego opłaca fundacja. Jest to pełnosprawny człowiek zwany trenerem pracy. Ten trener pracy poznaje stanowisko pracy, na którym ma pracować osoba niepełnosprawna. Z tym, że on przychodząc do tego McDonalda, wiedząc na jakim stanowisku pracy, już z tyłu głowy ma konkretną osobę, o której wie, ponieważ ją zna z warsztatu terapii zajęciowej. On wie, gdzie, w czym jest dobra, co ona lubi robić, co chce robić. No i powiedzmy, że jest dobra w zmywaniu naczyń. Więc ona trafia do zmywaka. I teraz ten trener pracy, o którym mówię, on idzie do McDonalda i w tym McDonaldzie pracuje dzień, dwa, trzy, tydzień, dwa tygodnie, w zależności oczywiście od skomplikowania stanowiska. On po prostu uczy się tego stanowiska i jakby je poznaje. W momencie, kiedy y, trener, o którym mówimy, i jego zwierzchnicy uznają, że, że, że już zna wystarczająco dobrze stanowisko pracy, wtedy przyprowadza ze sobą do, do McDonalda, do tego konkretnego miejsca, przyprowadza y, osobę niepełnosprawną i razem zaczynają pracować. I znowuż powtarza się ten proces. Tydzień, dwa, trzy, cztery, miesiąc, dwa miesiące, czasami nawet więcej, w zależności od tego momentu, w którym osoba niepełnosprawna czuje się na tyle swobodnie, że może wykonywać tę poleconą pracę. I od któregoś momentu trener zaczyna się wycofywać. A wiesz co, ja wyjdę na chwilę, ty zostań sam tutaj na stanowisku pracy. Najpierw na pięć minut, potem na piętnaście, potem na pół godziny, aż w ostateczności zostawia go na stanowisku pracy. Ale nie zostawia go pod względem y, opieki nad stanowiskiem pracy. Ten trener jest przypisany do tego człowieka na stałe już. W związku z tym, jeśli pracodawca ma jakie pro-, jakiekolwiek problemy z, ze swoim niepełnosprawnym pracownikiem, on jakby z nim tego nie załatwia. On załatwia to z trenerem. Trener jest zawsze do dyspozycji pod telefonem. Jeśli cokolwiek się dzieje, nawet jeśli jest taka sytuacja, że pracownika w sposób nieuzasadniony nie ma w pracy, to wtedy trener musi przyjechać do tej pracy i wykonywać jego pracę. Trener, o którym mówimy, ma mniej więcej od pięciu do siedmiu takich podopiecznych w różnych miejscach i jakby sprawuje nad nimi, nad nimi opiekę i on nigdy ich nie porzuca. I to jest właśnie ten fenomen zatrudniania wspomaganego, że osoba niepełnosprawna ma takiego anioła stróża, który nad nim czuwa i jeśli się coś dzieje, to tę sprawę mogą, mogą, mogą problemy różnego rodzaju załatwić. On jest pośrednikiem między pracodawcą i, i, i tą osobą niepełnosprawną, pracownikiem.
Poza tym warto też wspomnieć, że osoba niepełnosprawna, która pracuje gdzieś tam, w miejscu X już w tej chwili powiem, otrzymuje oczywiście od państwa dotację, więc pracodawca za stosunkowo niewielkie pieniądze ma naprawdę świetnego pracownika. Bo na czym polega fenomen tego zatrudnienia wspomaganego? Że nie człowieka dostrajamy do miejsca pracy, tylko miejsce pracy dostrajamy do człowieka. Co więcej, niepełnosprawność przekuwamy na jego podstawowy y, argument za, za tym, żeby być zatrudnionym. Dam konkretny przykład. Kto jest najlepszym człowiekiem, który niszczy dokumenty? Kto jest najgenialniejszym niszczycielem dokumentów? Osoba, która nie umie czytać. Osoby z niepełnosprawnością intelektualną nie czytają, nie piszą, więc są absolutnie genialnymi osobami do niszczenia dokumentów, ponieważ no, nie przeczytają, nie wyniosą. Pracodawcy bardzo chętnie y, takie osoby zatrudniają. Osoby z niepełnosprawnością intelektualną są bardzo cierpliwe, więc potrafią wykonywać, przez wiele godzin potrafią wykonywać bardzo żmudne czynności, których nie wykona żaden inny pełnosprawny pracownik. Więc my jakby niepełnosprawność przekuwamy na podstawowy atut pracownika niepełnosprawnego.
Atut. Na koniec proszę jeszcze powiedzieć, co jest największym sukcesem dotychczasowym fundacji.
I muszę pani powiedzieć, że to była pierwsza w Toruniu konferencja, która po pierwsze była organizowana prawie w stu procentach przez osoby niepełnosprawne, była prowadzona przez osoby niepełnosprawne, głównymi bohaterami byli, były osoby niepełnosprawne i na widowni w siedemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu pięciu procentach były osoby niepełnosprawne. Jeszcze takiej konferencji w Toruniu nie było. Myślę, że ta konferencja i ci ludzie niepełnosprawni, którzy dzisiaj byli i pytali o to, jakie mają szanse, żeby właśnie być zatrudnionym na rynku pracy, to jest chyba sukces fundacji. Z tym, że to jest fu- sukces fundacji, o której też w kilku słowach muszę powiedzieć. Tak naprawdę Fundacja na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Arkadia to jest maluteńka grupa ludzi, pięcio-, sześcio-, siedmioosobowa grupa ludzi, którzy od dwudziestu lat w zasadzie non-profit pracują i prowadzą tę fundację, właśnie tworząc takie wspaniałe dzieła, o których mówimy. Warsztat terapii zajęciowej, zatrudnianie wspomagane, za moment mieszkalnictwo chronione i domy treningowe. Mam nadzieję, że za moment również Agencja Zatrudniania Wspomaganego, wspomaganego, która będzie jakby już profesjonalnie prowadzić zatrudnianie wspomagane.
Dziękuję panu ślicznie za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.